Wiem, że możecie mnie teraz nie poznawać, ale tak, dzisiaj gramy w Simsy. To jest moja wersja simowa. Powiedzcie, że nie wyglądam przepięknie, no. No proszę was, no proszę. <laughs> Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba. A w zasadzie nie będziemy grać w Simsy, tylko będę wam pokazywać, jakie modyfikacje będę ściągać, aby nasza gra była troszeczkę ładniejsza. Więc korzystam ze stronki T S R i linka wrzucę wam w opisie filmiku. Najpierw zaczniemy od zarostu tutaj rudy pan z wąsem. <laughs> Myślę, że trochę zarostu warto dodać tutaj brwi. Wszystko mi się generalnie prawie podoba. Myślę, że tutaj fajnie, fajnie wybrać sobie trochę więcej elementów, żeby po prostu mieć wybór, nawet jeżeli coś do końca nie jest w moim stylu, to jednak na przykład te wąsy jak Dawid Podsiadło. <laughs> Bezura, bezura. E, tutaj brwi jakieś bardzo, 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 bardzo fajne. No, myślę, że e, generalnie jest dużo fajnych dodatków do Simsów i myślę, że warto z tego korzystać. Ja akurat na tej stronie mam wersję premium. E, nie jest to film sponsorowany, chociaż mógłby być. <laughs> E, ale myślę, że to po prostu usprawnia, usprawnia cały proces. Jejku, jakie przepiękne tutaj są sukieneczki dla dzieci, koszulki. No zobaczcie, jak ta dziewczynka słodko wygląda. E, tutaj spodnie, ale generalnie w tym e, odcinku skupię się na szukaniu e, sukienek, o właśnie, albo zestawów dla naszej Simki Olimpii. E, tam był ten zestaw, kombinezon, który już posiadam. E, I myślę, że jakichś takich bardziej elegantnych ubranek będziemy szukać. Tutaj są na przykład eleganckie koszulki e, dla dzieci. I mam bardzo podobną w realu <laughs> koszulę. Nie teraz, teraz nie, ale generalnie mam. E, co jeszcze tutaj jest taki trochę Miszmasz. O, jakie przepiękne stroje kąpielowe. No, myślę, że koniecznie, koniecznie, koniecznie muszę je dodać do koszyka. O, tutaj piękny e, kombinezon. Myślę, że warto sprawdzić, czy ta pani ma coś e, więcej, ale e, chyba, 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 chyba nie. Szukam tutaj, bo nie mogę uwierzyć, że, że więcej nie ma. No ale niestety najwyraźniej tylko ten jeden kombinezon się tutaj znalazł. Więc szukamy dalej. Szukamy, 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 szukamy. Wow. Okej, oficjalnie to jest przepiękne. Od razu sprawdzam sobie, czy coś więcej od tego twórcy znajdę. Widzę, że piękne fryzurki. Od razu trzeba dodać, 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 dodać do kosz-, dodać do koszyka. Ja tak tutaj zerkam, bo mam e, drugi ekran <laughs> i na jednym mam mnie i cały tutaj, wiecie, ten proces. W sumie, w sumie, w sumie, w sumie to wam pokażę. Tutaj się dzieje magia, a tutaj, a tutaj mam podgląd do gry. No. No, także trochę wam tutaj backstage'u pokazałam. A tutaj przepiękne rzeczy się dzieją na ekranie. Jakaś żółta koszulka. No, dawaj, dawaj, bierzemy to. E, tutaj chyba nic dla mnie, tego co widzę, nie ma. No to jest spoiler, ta sukienka nie działa, e, bo już sprawdzałam i niestety, niestety, niestety nie działa. Najprawdopodobniej jest wymagany jakiś dodatek do gry, którego ja nie posiadam. Także, no niestety. Ale tutaj jest więcej pięknych, pięknych, pięknych rzeczy. Takie e, letnie e, ubranka dla dzieci, bardzo fajne zresztą. Od razu spodenki do zestawu <laughs> trzeba brać. Tutaj piękna koszulka, piękna, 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 piękna koszulka. Taka basicowa, ale z pazurkiem sukienka. No i sprawdzamy. O, to jest ta twórczyni od tego kombinezonu. No i od razu wiem, że będzie fajnie. <laughs> I że to będzie ten styl, który pani Olimpii naszej na pewno się Spodoba. E, no, tutaj jakieś piękne ogrodniczki. No cud, miód, maliny po prostu. Takie zakupy to ja rozumiem. <laughs> Mam wrażenie, że takie zakupy e, w ogóle mają miano zakupów fantomowych i dla mnie, dla mnie jest to satysfakcjonujące. E, jest takie zjawisko właśnie jak zakupy fantomowe i okazuje się, że dużo osób robi w ten sposób, że dodaje na przykład dużo jakichś produktów do koszyka, ale w ogóle nie kupuje, w sensie w prawdziwym życiu nie kupuje tego, bo albo nie ma pieniędzy, albo ochoty, albo właśnie po prostu ma taką potrzebę właśnie takich zakupów fantomowych. I nie ukrywam, ja tak mam y, na chińskich stronach z badziewiem, <laughs> że dodaję, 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 dodaję te grojtki wszelkiego rodzaju do koszyka, a ostatecznie, e, ostatecznie nie kupuję tych rzeczy. Chociaż parę razy się zdarzyło, szczególnie jak e, prowadziłam zajęcia dla dzieci i potrzebowałam bardzo e, specyficznych produktów, których nie mogłam znaleźć dosłownie na żadnej stronce e, polskiej ani europejskiej, e, więc byłam, no, no po prostu tam, tam to kupiłam. E, ale generalnie zakupy fantomowe, no, to, to jest ciekawa rzecz. Tutaj pazurki, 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 pazurki były, ale ja szukam chyba właśnie butów. O, buty są, są, są. No nie mogę, jakie to jest przepiękne. Od razu wleci followek do tego twórcy. No, błagam, spójrzcie na to. Jakie to jest piękne. Ja bym mogła mieć takie koturny w realu, serio. Gdzie ja je mogę kupić? Hello. No, no przepiękne te kwiatuszki. No powiem wam, powiem wam. Czad, czacik, naprawdę. Eee, sprawdźmy dalej. Jakieś szpileczki, nie szpileczki, buty takie bardziej wyjściowe. No naprawdę nieźle, nieźle, nieźle. A tutaj takie kolorowe. To nie są chyba mokasyny. Nie wiem, nie znam się jakoś super na butach. Ale te są przepiękne z kokardką. No cudne są, naprawdę cudne, cudne. Nawet są y, płe...
Puenty, nie, nie wiem, płety. Wybaczcie, wybaczcie wszystkie osoby zainteresowane baletem, nie mam pojęcia, jak się nazywają e, specjalistyczne buty do baletu, te takie twarde. Ale widziałam na TikToku, że jak się baletnice, tak mi się wydaje, e, przygotowują się do występów i owijają te stopy i tak dalej tymi jakimiś specjalnymi bandażami, tak mi się wydaje. E, I wielki szacun, wielki szacun naprawdę za to poświęcenie. A wracając do gry, no piękne fryzurki. Od razu chyba tak sprawdzę, sprawdzę, sprawdzę tego twórcę. No i podejrzewam, że też followek wleciał, bo no przepiękne są te fryzury. Na pewno wrócę jeszcze po więcej. Na pewno, na pewno, na pewno wrócę po więcej. Przepiękne. Wow. No. Super, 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 super piękne fryzureczki. I w ogóle e, fajne jest u tego twórcy to, że dużo tych fryzur jest od razu właśnie dopasowanych i pod dzieci, i ta sama fryzura pod osoby dorosłe. Więc super matching można sobie zrobić, wiecie, mama, córka i tak dalej. Albo e, po prostu takie podobieństwo. No, wydaje mi się, że są to takie detale i bardzo to ułatwia sprawę, szczerze mówiąc. Oj, wybaczcie, ale to jest takie satysfakcjonujące oglądać sobie te zakupy i tak sobie szeptać do was. Jest mi niezmiernie miło, że tutaj ze mną jesteście. E, mam nadzieję, że takie eksperymenty <laughs> na przykład z moją twarzą wam się spodobają. <laughs> Ale w ogóle te filtry są super teraz zrobione. Nieźle. Mogę się podrapać i nie znika tak jak kiedyś. E, Okej, a tutaj teraz będę e, skórki wybierać. Szczerze mówiąc, nie testowałam, czy to działa, e, ale myślę, że przetestujemy e, te wszystkie modyfikacje wspólnie. E, I super jest to, że dzięki temu można zachować taką różnorodność w tych simach, że wszystko nie jest na jedno kopyto, jeżeli wiecie, o co chodzi. No, a w ogóle to nagrywam to szóstego sierpnia we wtorek. I w teorii dzisiaj jest dzień, w którym powinna przyjść do mnie paczka Blue Yeti, Blue Yeti, Blue Yeti.
Blue Yeti X, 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 Blue Yeti X, czarny. Więc e, mam nadzieję, że to dzisiaj nastąpi, bo chciałabym już bardzo, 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 bardzo nagrać dla Was unboxing. E, no. I w sumie, w sumie, w sumie, w sumie, w sumie. O, tutaj jest fajna skórka starszego pana. Nie no, to jest niesamowite. O, tu jest skin Severusa Snape'a. Muszę go mieć. Nie no, naprawdę muszę go mieć. Eee, czemu nie? Trzeba, trzeba sobie pościągać, no. Miejsce na dysku na komputerze zrobiłam, więc, więc jest miejsce do ściągania tego. No, o, tutaj jacyś przystojni panowie. No. Dużo, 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 dużo fajnych i oryginalnych skinów. Eee, tak, piękne rzeczy są. Eee, ale ja myślę, że to jest też już chyba czas, żeby się z wami pożegnać, ponieważ muszę skontrolować, czy te modyfikacje działają, a przy okazji e, nagrać wam jakiś gameplay z tego testowania i ubierania naszej pani Olimpii. Także ściskam was mocno. Ja, wasza ulubiona simka Incox A S M R, A S M R. I zapraszam do kolejnego materiału. I w ogóle wydaje mi się, że chyba będę, ale nie obiecuję, nagrywać serię simową w tym filtrze, bo jest to takie zabawne nawiązanie, bo wyglądam, jakbym była z Simsów, ale włosy mam takie naturalne, więc trochę jakby były z modów, więc powiem wam, że to się wszystko łączy. Dobra.